What's your problem? I said, what's your problem?
How are you today, sir?
Okay, how's it going?
Fine, thank you. Thank you, sir.
Temat powszechnej inwigilacji nie jest niczym nowym i był on obecny jeszcze przed pojawieniem się internetu i smartfonów, czego przykładem jest ta kultowa scena z filmu Johna Carpentera Oni żyją z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Na ponad dekadę przed premierą Matrixa i rok przed stworzeniem serwisu zwanego World Wide Web, Carpenter stworzył wizję świata, w którym ludzkość jest sterowana i kontrolowana przez przybyszów z kosmosu. Tylko założenie odpowiednich okularów pozwala dostrzec iluzję, w której tkwi ludzkość. Motyw okularów, który nosił Neo i jego towarzysze, jest swoją drogą miłym puszczeniem oka w stronę obrazu Carpentera. Urodziłem się w latach osiemdziesiątych. Życie zaczęło wówczas przyspieszać. Pojawiło się coraz więcej samochodów, zaczynały docierać do nas nowinki techniczne. Jednak mimo tego ówczesne czasy różniły się od obecnych w jednym kluczowym względzie. Żyliśmy całkowicie offline. Tym samym należę do ostatniego pokolenia, które wychowało się bez telefonów komórkowych oraz internetu. Jednocześnie w, okres dojrzewa-, w okresie dojrzewania byłem świadkiem powstawania wirtualnego świata, który dzisiaj jest integralną częścią naszego życia. To samo może powiedzieć o sobie człowiek, który jest bohaterem tego filmu. Edward Snowden urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, tym samym, w którym Departament Obrony U S A podzielił swoją sieć komputerów na sieć Milnet, która miała działać na użytek sił zbrojnych, oraz internet. To wtedy powstały domeny kropka com, gov czy edu oraz domeny państw takie jak P L czy R U. Sześć lat później powstała sieć, którą nazwano World Wide Web. Rodzice Snowdena pracowali w strukturach rządowych, matka w kadrach N S A, ojciec w Straży Wybrzeża. Ojciec był też fanem nowinek technologicznych oraz majsterkowania. Od niego Edward zaraził się pasją do technologii. Z rozdziawionymi ustami obserwował uruchomienie przez ojca pierwszego komputera stacjonarnego i wkrótce okupował go, by grać w pierwsze prymitywne gry. Sytuacja zmieniła się, gdy pojawił się internet. Internet w swoich początkach diametralnie różnił się od tego w obecnej postaci. Wówczas był on pełen prywatnych witryn i blogów prowadzonych przez pasjonatów. Nie było serwisów społecznościowych, płatnych subskrypcji oraz rynku e-commerce. Początki internetu to wspaniały okres, w którym miało się poczucie uczestnictwa w czymś przełomowym, czyli możliwości dzielenia się dowolnymi informacjami z każdą osobą na świecie. Okres dojrzewania był okresem w życiu Snowdena, w którym fascynacja wirtualnym światem i komputerami sięgnęła zenitu, co odbijało się negatywnie na szkole. Ostatecznie, gdy z powodów zdrowotnych musiał powtarzać klasę, zdecydował się pójść do koledżu, który ostatecznie skończył. Po rozwodzie rodziców musiał szybko dojrzeć i się usamodzielnić. Rozpoczął pracę jako freelancer i zdobył cenny wówczas dyplom Microsoft Certified System Administration.
Good evening. Today, our fellow citizens, our way of life, our very freedom came under attack in a series of deliberate and deadly terrorist acts. The victims were in airplanes or in their offices, secretaries, businessmen and women, military and federal workers, moms and dads, friends and neighbors. Thousands of lives were suddenly ended by evil, despicable acts of terror.
Wydarzenia z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku zradykalizowały jego poglądy. Uwierzył w narrację rządu U S A i postanowił wstąpić do wojsk lądowych, aby później wstąpić do N S A, gdyż był to jedyny sposób, aby się tam dostać bez studiów. Wkraczając do armii, ważył zaledwie pięćdziesiąt siedem kilogramów przy wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów, jednak szybko nabrał dobrej kondycji. Jednak podczas skoku z drzewa złamał obie kości piszczelowe, przez co podjął decyzję o administracyjnym zwolnieniu ze służby. Po powrocie do cywila uzyskał najwyższe potwierdzenie bezpieczeństwa klasy ściśle tajnej i rozpoczął pracę dla Uniwersytetu Stanowego Maryland, gdzie powstawał Ośrodek Zaawansowanych Badań Językowych, który służył N S A jako przygrywka do lepszego rozumienia języków dla komputerów. Już na samym początku pracy w służbach specjalnych Snowden był zdumiony tym, jak wielki jest udział firm zewnętrznych w ich strukturach. C I A korzystało z usług podwykonawcy B A I System, którego podwykonawcą był z kolei Cosmo, który zatrudniał Snowdena. Chociaż Snowden fizycznie pracował w siedzibie C I A, formalnie był pracownikiem Cosmo. Działo się to w, w dużej mierze z tego powodu, iż podwykonawcy byli zwolnieni z limitu zatrudnienia. Jednak trudno wyobrazić sobie, aby dzisiaj duża korporacja powierzyła wrażliwe dane firmie zewnętrznej, podczas gdy amerykańskie służby robiły to nagminnie, powierzając swoje bazy danych firmom takim jak Dell czy Amazon. Wówczas był to złoty interes. Firmy mogły liczyć na ogromne kontrakty ze strony służb. Podobnie było z pracą w służbach. Stanowisko, na które aplikował Snowden, wiązało się z pensją trzydziestu tysięcy dolarów rocznie. Gdy zapytał o możliwość zarabiania pięćdziesięciu tysięcy, rekruter, rekruter spytał go po prostu, co powie na sześćdziesiąt i ostatecznie dostał sześćdziesiąt dwa tysiące, gdyż i tak w każdym budżecie pracodawca miał zapewniane oprócz pensji trzydzieści procent nadwyżki. Pracował jako administrator systemu na nocnych zmianach od osiemnastej do szóstej rano. Praca nie była trudna i polegała na czekaniu na pojawienie się awarii, a następnie jej naprawie. Większość pracy udało mu się zautomatyzować i spędzał czas buszując po, po serwerach C I A. Ponieważ nie miał poczucia robienia czegoś ważnego, postanowił po dziewięciu miesiącach przenieść się do budżetówki, chociaż finansowo był to krok wstecz. Złożył przysięgę konstytucji i udał się do bazy szkoleniowej C I A, aby móc zostać specjalistą do spraw bezpieczeństwa telekomunikacyjnego, w skrócie T I S O.
Tiso docelowo miał pracować w ambasadzie, gdzie do jego zadań należał nadzór całego systemu łączności. Szkolenie było kompleksowe, więc po jego ukończeniu Tiso powinien był w stanie naprawić każde urządzenie elektryczne i dokonać jego zniszczenia, gdyby trzeba było porzucić placówkę. Ukończył szkolenie z bardzo dobrym wynikiem i gdy doszło do wyboru preferowanych miejsc pracy, wybrał te szczególnie niebezpieczne, tak zwany dział uzupełnień specjalnych. Na prośbę innych uczestników zaczął jednak domagać się poprawy z jakości zakwaterowania, którym był podły motel, w którym właśnie zawaliły się schody. Był na tyle skuteczny, że jego prośby zostały wysłuchane, ale w nagrodę, na wypomnienie, w nagrodę za wypomnienie szefostwu uchybień został skierowany na pierwszą misję do Genewy, czyli do charakter placówki diametralnie inny od tego, jakiego by oczekiwał. W tym czasie C I A zaczynała przechodzić z tradycyjnej inwigilacji do inwigilacji cyfrowej, w czym prym wiodła właśnie N S A. To już dla niej pracował Snowden po zakończeniu misji w Genewie, a dokładnie w bazie Yokota, gdzie obserwował całą pacyficzną infrastrukturę N S A. Podczas tamtej misji miał wziąć udział w konferencji dla agencji wywiadu na temat Chin, gdy okazało się, że prelegent N S A nie może przyjechać i właśnie Snowden został poproszony, aby go zastąpić. Zgodził się i zaczął pilnie studiować temat powszechnej inwigilacji prowadzonej przez chińskie służby. Im więcej o tym czytał, tym bardziej zaczynał rozumieć, że masowa inwigilacja, jaką prowadziły wówczas Chiny, będzie kolejnym celem rządów U S A oraz jego sojuszników. I tak rzeczywiście się stało. W dwa tysiące piątym roku George W. Bush wprowadził dekretem program inwigilacji, dzięki któremu służby mogły bez zgody podsłuchać każdą wiadomość wychodzącą z U S A za granicę. Dotychczas dotyczyło to tylko wiadomości przychodzących z zagranicy. Demaskatorzy z N S A ujawnili istnienie tego dekretu, co zaowocowało skandalem, po którym prezydent zapowiedział, że dekret wygaśnie w dwa tysiące siódmym roku. Co było jednak pobożnym życzeniem, gdyż w międzyczasie Kongres zatwierdził go z datą wsteczną. Ustalono też dwie ustawy zwiększające zakres inwigilacji: Protect America Act z dwa tysiące siódmego roku i FISA Amendments Act z dwa tysiące ósmego roku. Administracja Obamy nic w tym temacie nie zrobiła, a w dwa tysiące dziewiątym roku rząd opublikował oficjalne podsumowanie swoich działań w temacie inwigilacji. Był to dokument bardzo niejasny i pełen niedopowiedzeń. Nikt z kluczowych osób zatwierdzających te programy nie zgodził się na przesłuchanie przez inspektorów generalnych, co budziło sporo podejrzeń. Snowden próbował dotrzeć do pełnej wersji raportu, która musiała znajdować się gdzieś na serwerach C I A oraz N S A. Jednak nigdzie nie potrafił go znaleźć. Trafił na niego przypadkiem, gdy jeden z pracowników N S A zostawił jego wersję roboczą na dysku, który otrzymał do sprawdzenia. Dokument należał do kategorii szczególnie kontrolowanych informacji i dostęp do niego miało tylko kilkanaście osób na świecie. Fakt, że mieli do niego dostęp również administratorzy systemów tacy jak Snowden, był luką w zabezpieczeniach N S A. Raport nie miał nic wspólnego z opublikowaną wersją. Opisano w nim konieczność przejścia z przechwytywania łączności precyzyjnych celów do masowego gromadzenia danych, jak N S A opisywała powszechną inwigilację. Według logiki służb ilość cyberdanych jest zbyt duża, aby Jakby jakikolwiek sąd mógł nadążyć za technologią, poza tym legalizował to dekret Busha i ustawy Kongresu. Program masowej inwigilacji nosił nazwę Stellar Wind i nikt nie mógł go ujawnić, gdyż był on zbyt tajny, by po jego ujawnieniu nie dało się namierzyć źródła. Zgodnie z interpretacją N S A do gromadzenia danych nie był potrzebny nakaz, gdyż za pozyskiwanie danych uznano dopiero moment wyszukania i pobrania ich z bazy. Tym samym N S A mogła przechowywać wszystkie dane o dowolnej osobie i trzymać je tak długo, jak to było możliwe, najlepiej na zawsze. Co istotne, N S A nie gromadziła wszystkich wiadomości, gdyż byłoby to zbyt niepraktyczne. Przechwytywała jednak wszystkie metadane, czyli informacje o lokalizacji, rejestry połączeń, ich częstotliwość, czyli dane, które urządzenia wysyłają cały czas, czy z nich korzystamy, czy nie. W dwa tysiące jedenastym roku Snowden przeprowadził się ze swoją dziewczyną Lindsay na Hawaje i w tym okresie dojrzał do decyzji o ujawnienia metod działania N S A. Czekało przed nim trudne zadanie zebrania wszystkich informacji i wyprowadzenia ich z siedziby agencji. Ponieważ od czasu pamiętnej prelekcji na temat Chin był regularnie zapraszany na konferencje i był jedynym pracownikiem Biura Wymiany Informacji na Hawajach, chęć szukania i gromadzenia informacji nie budziła niczyich podejrzeń. Snowden stworzył system Heartbeat, który pobierał najważniejsze informacje wywiadowcze z serwerów C I A, N S A, F B I oraz intranetu Departamentu Obrony, a następnie wysyłał je pracownikom wywiadu w zależności od ich poziomu poświadczenia bezpieczeństwa. Analizując dane, Snowden dowiedział się, że N S A kontroluje dane za pomocą dwóch systemów. Pierwszym był PRISM, który regularnie pobierał dane przechowywane przez Microsoft, Facebook, Apple i inne popularne serwisy. Raczej nie powinno nikogo dziwić, że wielkie firmy internetowe chętnie współpracowały z amerykańskim rządem, co owocowało później bardzo dobrymi kontraktami. Wystarczy wspomnieć o kontrakcie na przetwarzanie danych w chmurze, które podpisano z Amazonem w dwa tysiące trzynastym roku na kwotę sześciuset milionów dolarów. Drugim systemem był Upstream Collector, który z kolei składał się z dwóch narzędzi. Pierwsze to Turmoil, który skanował każde zapytanie z komputera pod kątem poszczególnych metadanych. Gdy tylko znajdował coś, co budziło zastrzeżenie, uruchamiał narzędzie Turbine, które skierowało całą transmisję na serwery N S A. Wprawdzie istniał sąd do spraw wywiadu zagranicznego, który nadzorował działanie agencji, jednak aprobował on dziewięćdziesiąt dziewięć procent wniosków przedstawianych przez N S A, więc w żadnym stopniu nie stanowił on organu kontrolującego. Kongres zbytnio nie interesował się działaniami agencji, poza nielicznymi komisjami. Gdy komisje wzywały na świadka kogoś z szefostwa agencji, najczęściej słyszały, że agencje nie będą udzielać żadnych informacji z uwagi na niejawność informacji lub otwarcie kłamały, jak miało to miejsce w dwa tysiące trzynastym roku, gdy dyrektor wywiadu narodowego James Clapper oświadczył, że służby celowo nie gromadziły jakichkolwiek danych. Gdy organizacje obywatelskie zaczęły wytyczać procesy N S A, ta nie zaprzeczała, tylko stwierdziła, że nie można jej wytoczyć procesu, gdyż nie ma dowodów na inwigilację, a przecieki prasowe nie są dowodem, gdyż autentyczność dowodu musiała być potwierdzona przez N S A, co tworzyło istny paragraf dwadzieścia dwa.
Co ciekawe, w lutym dwa tysiące trzynastego roku Sąd Najwyższy przychylił się do tej interpretacji i oddalił powództwo Amerykańskiego Stowarzyszenia Swobód Obywatelskich oraz Amnesty International. Agencje były tym samym nietykalne, mogły robić co chciały. Edward Snowden musiał wymyślić sposób, jak upublicznić dane. Nie mógł tego wrzucić od tak do sieci, gdyż trafiłoby to do jednego kosza z teoriami spiskowymi. Serwis WikiLeaks odpadał, gdyż publikował surowe raporty bez komentarza, a tematyka była zbyt skomplikowana i komentarza wymagała. Jeśli chodzi o gazety, one najczęściej pytały organy rządowe przed publikacją o zgody i mogłyby się wycofać w ostatniej chwili, gdyby jej nie dostały, co było wielce prawdopodobne. Dlatego postanowił skontaktować się z kilkoma niezależnymi działaczami i publicystami. Kontaktował się z nimi pod różnymi pseudonimami, korzystając z cudzych sieci Wi-Fi, aby pozostać niezamierzonym. Ponieważ N S A korzystała już z chmury, jej komputery celowo nie posiadały wystarczającej pamięci, aby gromadzić większe dane. Na szczęście w agencji było kilka starych komputerów, które zaczął używać Snowden pod pretekstem testowania systemu Heartbeat. Wszystkie raporty zgrywał na karty microSD, których wyniesienie było bardzo łatwe. Aby dowiedzieć się jeszcze, jak wygląda inwigilacja konkretnego człowieka, zatrudnił się w Centrum Operacyjnym do Spraw Zagrożeń Bezpieczeństwa Narodowego. To tam korzystano z najpotężniejszego programu szpiegującego X K Source, który niczym przeglądarka Google skanował całe wirtualne życie użytkownika. Na podstawie historii działań użytkownika program umożliwiał odtworzenie od zera całej jego aktywności w czasie rzeczywistym. Istniał także program LOVEINT, który skupiał się na inwigilacji obecnych lub byłych partnerów i znajdywaniu kompromitujących danych. Dzięki geolokalizacji można się było upewnić, że śledzony obiekt nie przebywał w tym czasie w domu. Potwierdza to, że wszystkie narzędzia, które moglibyśmy oglądać w świetnym filmie Wróg Publiczny, rzeczywiście istniały i były używane.
It's Phil Hammersley.
Jesus Christ. Who's this guy? I'm gonna check the executive N S A files. Let's run a photo I D on him.
Przekazanie danych miało nastąpić w Hongkongu, które wydało się najbezpieczniejszym miejscem. Snowden wziął urlop i poinformował swoją dziewczynę o wyjeździe służbowym. Wziął ze sobą cztery laptopy. Jeden do normalnej komunikacji, drugi do tajnej, trzeci, który miał pełnić funkcję wabika oraz jeden, którego nie zamierzał podłączać do sieci. W Hongkongu spotkał się z dziennikarzami Guardiana, Glennem Greenwaldem i Ewanem MacAskillem oraz Laurą Poitras z Washington Post. Rozpoczęły się całodniowe spotkania, a piątego czerwca ukazał się pierwszy artykuł. Było wiadomo, że służby szybko go namierzą i zaczną oczerniać, więc Snowden postanowił ich, ich uprzedzić.
Uh, my name's Ed Snowden. I'm uh, twenty-nine years old. I work for Booz Allen Hamilton as an infrastructure analyst for N S A uh, in Hawaii.
dziewiątego czerwca na stronie internetowej Guardiana ukazało się nagranie, w którym Snowden się ujawnił. Było jasne, że od tego momentu służby zrobią wszystko, by go zdyskredytować. Przekonała się o tym jego dziewczyna Lindsay oraz rodzina, której cały, każdy krok był od tej pory śledzony przez służby. Edward Snowden nie miał konkretnego planu. Nie mógł uciec do, kranu, do konkretnego kraju, gdyż wtedy uznano by go za zdrajcę. Nie miał szans powrotu, za ujawnienie jednego tajnego dokumentu groziła kara dziesięciu lat więzienia. Przykład Chelsea Manning skazany na trzydzieści pięć lat za udostępnienie tajnych danych serwisowi WikiLeaks był przykładem, że byłoby to zapewne wyegzekwowane również względem Snowdena. Gdy media wytropiły hotel, w którym mieszkał, został przeniesiony tylnym wejściem do skromnego mieszkania w dzielnicy uchodźców. dwudziestego pierwszego czerwca U S A zażądały oficjalnej ekstradycji. Wysoki Komisarz Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców oświadczył, że nie może pomóc, a rząd Hongkongu odmówił zapewnienia ochrony międzynarodowej na jego terytorium. Zdecydowana większość państw bała się gniewu U S A i odmawiała jakichkolwiek gwarancji. Snowdenowi pomogła redaktorka WikiLeaks Sarah Harrison, która uzyskała od konsula Ekwadoru dokument umożliwiający podróż w jedną stronę. Zaraz potem wsiedli na samolot, który poprzez Chiny, Rosję i Kubę miał ich zawieźć do Quito w Ekwadorze. Gdy samolot wylądował na lotnisku Szeremietiewa w Moskwie, czekała ich godzinna, dwudziestogodzinna przerwa. Zaproszono ta, ich tam do salki, gdzie najpierw złożono ofertę współpracy, a gdy Snowden odmówił, oświadczono mu, że dalsza podróż nie jest możliwa, gdyż U S A unieważniło jego paszport. Na lotnisku spędził czterdzieści dni, nim rząd rosyjski nie udzielił mu azylu. dwadzieścia siedem krajów, do których pisał z prośbą o azyl, odmówiło. W dwa tysiące piętnastym roku Federalny Sąd Administracyjny wydał wyrok w sprawie Amerykańskiego Związku Swobód Obywatelskich kontra Clammer. Stwierdzono w nim, że program inwigilacji N S A gwałcił prawa konstytucyjne, a określenie wszystkich danych jako potencjalnie istotne pozbawiał ich tego znaczenia. Następnie Kongres uchwalił Freedom Act, który zabraniał rządowi na masowe gromadzenie danych w rozmowach telefonicznych. Użytkownicy internetu zaczęli też lepiej chronić swoje dane, dzięki czemu w dwa tysiące szesnastym roku po raz pierwszy ilość połączeń szyfrowanych była większa niż nieszyfrowanych. Edward Snowden jest prezesem Fundacji na Rzecz Wolności Prasy i zajmuje się przede wszystkim tworzeniem narzędzi szyfrujących. Jego dziewczyna Lindsay przyleciała do Moskwy w dwa tysiące trzynastym roku, rok później się pobrali. Prawdopodobnie Snowden nigdy nie opuści Rosji. Ten film nie ma na celu dokonywania oceny Edwarda Snowdena. Trudno być na tyle naiwnym, aby uwierzyć, że służby zrezygnowały z pokusy całkowitej inwigilacji. Tym bardziej, że mają teraz do dyspozycji zupełnie nowe narzędzia, w tym sztuczną inteligencję. Warto wspomnieć przy okazji, że w tym roku do Rady Dyrektorów OpenAI dołączył Paul Nakasone, który w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego był szefem N S A. Ja jednak naiwnie wierzę, że ludzkość i rozum przetrwają. Obserwując narodziny internetu, byłem idealistą i w jakimś stopniu nim pozostałem.
To podobny idealizm sprawił, że Snowden porzucił doskonale płatną pracę w służbach i zaryzykował spędzeniem reszty życia za kratkami. To właśnie ten idealizm, który pozwala wierzyć, że ta scena jest czymś więcej niż pobożnym życzeniem.
I know you're out there. I can feel you now. I know that you're afraid. You're afraid of us. You're afraid of change. I don't know the future. I didn't come here to tell you how this is going to end. I came here to tell you how it's going to begin. I'm going to hang up this phone, and then I'm going to show these people what you don't want them to see. I'm going to show them a world without you. A world without rules and controls, without borders or boundaries. A world where anything is possible. Where we go from there is a choice I leave to you.
Come on! Come on. Don't you try to discredit, you still never read it. The leader I read it, radically poetic, standing with the fury that they had in sixty-six. And Rocky's a roller man, students even the system shit. Hoover, he was a body remover. I'll give you a dose, but it can never come close to the red built up inside of me. Fist in the air in the land of hypocrisy. Movements come and movements go. Leaders speak, movements cease when the heads are flown. Cause all these punks got bullets in their heads. Departments of police, the judges, the feds, that works and works, keeping people calm. You know they went after King when he spoke out on Vietnam. He turned the power to the have-nots, and then came the shot.